Witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii od zera do milionera. W dzisiejszym odcinku y, będziemy przetrząsać trawę. Muszę pożyczyć jakąś przetrząsarkę. Ta będzie fajna, dość szeroka i tania też. Wypożyczyłem już przetrząsarkę, teraz muszę ją podpiąć. Tylko tutaj jest sporo różnych worków, więc może być ją ciężko trochę podpiąć. Ale udało się. dziewięć metrów szerokości ma. To dużo. Szybki jest ten traktor, sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę może jechać. A jeszcze muszę drugi traktor pracownika zatrudnić, żeby kosił trawę. Tu pracownik będzie kosił trawę, a ja będę przetrząsał. Rozłożę przetrząsarkę. Zaczynam przetrząsanie. Szybko pójdzie przetrząśnięcie tej trawy, bo sze-, szeroka jest przetrząsarka. Tam jeszcze na początku kawałek poprawy, bo pominąłem. Jeszcze na początek pojadę i poprawię, bo tam dość sporo z boku pominąłem. Gdzieś tu to będzie za chwilę. A nie, nawet nie tak dużo pominąłem. Tylko trochę. I tu jeszcze trochę pominąłem. Teraz trzeba zawrócić. O, pracownik też szybko kosi trawę. Może go nie dogonimy, bo mamy szerszy sprzęt.
Tak to wygląda ze środka. Fajna animacja jest. Tutaj mam taki pomysł, żeby tej trawy nie wyrzuciło daleko poza pole. To kawałek zrobimy na odwrót, bo to do tyłu wyrzuca trawę. O tak zrobimy i teraz już, już będzie dobrze. To jest chyba najlepsza animacja, jaką widziałem w farmingu. O, tu jest kawałek trawy, jeszcze nieskoszonej. Jeszcze tu poprawię, bo tu też trochę y, wyszło poza pole. Teraz jest dobrze. Zahaczyłem lekko. Tu zrobimy tak samo, że na początku zrobimy kawałek na odwrót. I teraz już normalnie będziemy przetrząsać. Maksymalna prędkość to piętnaście kilometrów na godzinę z tą zgrabiarką. Tutaj znowu tak zrobimy, żeby nie wyszło, nie uciekła trawa z pola.
Z tych dwóch pól sporo kiszonki zrobimy. Tu jeszcze kawałek zrobię, bo pominąłem. Tutaj zrobimy znowu tak samo. W następnym odcinku będziemy zgrabiać trawę. W jeszcze następnym będziemy prasować. Później jeszcze trzeba będzie owinąć w folię te belki, żeby się kiszonka zrobiła. A tu muszę znowu tak zrobić. Już prawie całe pole przetrząsnęliśmy. Tam widzę, że pracownik kosi trawę. Tutaj już trzeba będzie ostatni raz przejechać i się uda już całe pole przetrząsnąć. Tak na styk będzie.
Tak na styk to robimy. O, tu może nam się nie udać całego zrobić. O nie, nawet się udaje. Udało się. Pierwsze pole przetrząśnięte. To pole jest większe. Tu będzie więcej przetrząsania. A znowu musimy na odwrót kawałek zrobić. Jeszcze kawałek dalej możemy to dać. Teraz jest dobrze. Tu trzeba się dobrze ustawić. I, i przetrząsamy dalej. Tam pracownik kosi. Tutaj po lewej zobaczę, co to rośnie. Marchew, marchew. Może po akcji z trawą też marchew yy, posiejemy. Tam kawałek pominąłem. Poprawię. Na tym polu są chwasty.
Na dzisiaj to tyle. Jak chcecie więcej filmów, to subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!